No i dzień dobry, Adam Urbański, Carrington Serwis. Witam dzisiaj akurat we wtorkowym wydaniu, ponieważ w poniedziałek był taki ogień na warsztacie, że się nie udało nic nagrać. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału. Zajmujemy się renowacją takich samochodów, ale również i serwisem i naprawami różnych innych pojazdów amerykańskich, drugowojennych i trochę bardziej współczesnych. Tu akurat mamy GMC CCKW 353, którego renowację niedługo rozpoczynamy. A co? A dzisiaj znowu się sporo dzieje. Zobaczcie, co na przykład mam na lawecie. I jest to rama oraz mosty od Land Rovera Discovery, tego, którego zwłoki karoserii tam z tyłu sobie leżą. Odbudowujemy ten samochód dla naszych klientów. Wkrótce szykuje się nowy projekt związany z tym Willysem, czyli właśnie z moim Willysem MB z 42 roku. A jeszcze w tym tygodniu jadę oddać muta do Warszawy, w sumie do Konstancina Jeziornej, ale o tym trochę później. Tymczasem zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Jeszcze raz pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, komentujcie, lajkujcie, oczywiście odpowiadam na wszystkie pytania. Zapraszam. No więc rama jest naprawiona. Dosyć mocno była skorodowana, zwłaszcza tutaj w tylnej części. Rafał na szczęście stanął na głowie i ją naprawił, a dosyć mocna była ta korozja, także trzeba było otwierać podłużnicę. Przód był zdrowy, a tutaj mamy mosty napędowe, które też są wypiaskowane i polakierowane proszkowo. Dlatego zaraz jeszcze odpinam tą lawetę i wracam znowu do proszkowni, ponieważ muszę jeszcze zawieźć felgi od salonki, która jest na warsztacie, a to są właśnie te felgi. Zapomniałem ich zabrać, po prostu muszę się tam cofnąć. Na szczęście mamy zakłady, z którymi współpracujemy bardzo blisko i tak jak proszkownię mamy powiedzmy około kilometra stąd, tak nasz zakład obróbki skrawaniem mamy dosłownie w następnym budynku. Już Wam pokażę. O tam. Tam jest firma Hightech, która zajmuje się właśnie obróbką skrawaniem i dzisiaj już tam byłem dwa razy, ponieważ okazało się, że Jeep Liberty KJ, który jest u nas na warsztacie na lift, na wykonanie liftu, podniesienie zawieszenia, no okazało się, że dostarczone przez klienta części nie były kompatybilne z oryginalnymi amortyzatorami, które tam w tym aucie są. No może nie oryginalnymi, ale tymi, które były.
I takie oto przedłużki przednich amortyzatorów wykonane pod amerykański gwint 3/8 cala UNC, czyli grubo z wojny, nie pasują do europejskich amortyzatorów, które mają gwint M10 na 1,25. Więc trzeba było takie przejściówki dorobić zupełnie nowe od zera, z odpowiedniego materiału, z właściwym gwintem. I tym właśnie zajmował się dzisiaj pan Jan na tokarni, także zapraszam na materiał stoczenia takich przejściówek do Liberty KJ. A w ciemno możemy wyjmować?
Proszę?
Wyjmujemy, tak?
Tak. No, dobrze. No to ciutkę ciasno, ale to chyba nie przeszkadza.
No nie, możemy to nasmarować, nie? Chociaż ja osobiście bym to liznął jeszcze. Bo tam te dwie setki, tak? Co były?
To ja płótno wezmę, tak.
No.
Bo chciałem dwie setki, żeby było ciaśniej. Ale to tu na samym końcu. W drugiej może wchodzić luźno.
No.
Gancygal.
No i super.
No.
I dzięki. Tutaj mamy nowy akumulator i zregenerowany alternator do mojego Granda, ponieważ w niedzielę mi się skończyła elektrownia. I to jest to, co jest do zrobienia przy jednym moim Jeepie, a przy drugim moim Jeepie, w zasadzie tym pierwszym, proszę. To jest głowica od Willysa MB i ona już jest, właśnie dzisiaj ją odebrałem z zakładu obróbki skrawaniem. 16 setnych milimetra zostało ściągniętych. Ja ją wcześniej tutaj piaskowałem. W środku niestety jeszcze jest trochę korozji, ale już no, będę musiał z tym żyć. I proszę, tutaj tą przejściówkę do wody trzeba będzie jeszcze odkręcić i wkręcić nową. I od góry ja też zawsze planuję głowicę. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest powierzchnia, do której przykręcamy obudowę termostatu. Są tutaj podstawy pod nakrętki, tudzież śruby, którymi przykręcamy głowicę. I tutaj też dobrze, żeby to było płaskie, a nie skorodowane jakieś od wody, od płynu chłodzącego, od upływu lat. Więc lubię to mieć po prostu też zawsze liźnięte, żeby po prostu te śruby przykręcać w sposób no, szczelny, tak? I co? I to jest w ogóle głowica, która jest głowicą od Willysa MB. Jest to głowica wczesna. Nie od MA, tylko od MB, ale 42 rok, czyli napis Willys, ale jeszcze bez napisu Jeep. Do tej pory głowica, która jeździła na moim samochodzie, to właśnie głowica już późniejsza, czyli od 44 roku, czy tam nawet może trzeciego. Nie, od czwartego. Z napisem Jeep, z napisem Willys, ale bez tych jeszcze wzdłużnych tutaj wzmocnień znanych na przykład z głowic Hotchkissa czy CJ'a. Czyli wojenna głowica, ale jednak późniejsza niż miesiąc i rok produkcji mojego samochodu, więc przy okazji tego, że ta głowica u mnie w silniku nie wygląda jakoś super estetycznie, stwierdziłem, że po prostu przełożę na starszą i wykonam jeszcze kilka innych wymian, o których za chwilę. No i oto są te części, które przygotowałem do odbudowy, no w cudzysłowie oczywiście, do mikroprojektu odświeżenia komory silnikowej, zadbania chociaż trochę o ten mój silnik w moim Willysie. I więc tak, głowicę już Wam pokazałem i tutaj na niej jest 9 śrub. Dlaczego nie 15? Ano dlatego, że w Willysie oryginalnie, przynajmniej w 1942 roku, z którego pochodzi mój samochód, Było właśnie 9 śrub oraz 6 szpilek. Dlaczego 6? Tutaj na 3 była podstawa filtra oleju, czyli takiego właśnie filtra. Tylko że tutaj jeszcze jest taki trójkątny uchwyt, trójwymiarowy. I ja ten filtr też teraz kupiłem. To jest replika, ale na razie sobie taką zamontuję, ponieważ ten filtr, który teraz mam zamontowany, to jest drugowojenny filtr oleju z jakiegoś pojazdu amerykańskiego firmy AC. Natomiast nie wiem od jakiego pojazdu, wymiarowo pasował, więc i chyba nawet go dostałem za darmo, więc przez te 10 ponad lat jeździł. Teraz natomiast chcę, żeby to wyglądało trochę bardziej historycznie pod maską, więc wymieniam na razie na replikę, potem sobie wymienię na oryginał. Te filtry stosujemy w odbudowach tutaj naszych pojazdów na warsztacie, więc wiemy, że działają i można śmiało je zastosować. Do filtra była dołączona karteczka tutaj z kalkomaniami, natomiast ja ich nie użyję, ponieważ są to kalkomanie fordowskie, a ja mam Willysa. Kolejne dwie szpilki powinny tutaj być i one zresztą są, tylko że są wkręcone w blok. To są szpilki, które trzymają rurę powietrzną między gaźnikiem, który jest tutaj, a filtrem powietrza, który jest tu. I tutaj z tyłu jedna szpilka, która jest trochę dłuższa, ona trzyma dwie nakrętki i tutaj przekręcona jest masa, która uziemia silnik między właśnie silnikiem, a między tą głowicą, a ścianą grodziową. Więc, a tutaj jest termostat, więc to też jest ładnie tutaj splanowane. Gwinty pod świece są sprawne, także wszystko super. Pod nową głowicę nowa uszczelka oczywiście. No i teraz tak, rozrząd. To jest osłona rozrządu z, tak jak już wcześniej pokazywałem, jak 3 tygodnie temu przyjechała paleta z częściami, WOF, czyli Willys of France. Czyli to jest osłona po prostu od silnika od Hotchkissa. New Old Stock, z tego co widzę. I teraz, dlaczego ja ją montuję na swoim drugowojennym Willysie? Ano dlatego, że mój Willys, jak przepłynął ze Stanów w roku 2009, miał pod maską silnik L130, przepraszam, F134, czyli F-head, czyli górno-dolno-zaworowy, czyli silnik z Willysa M38A1, a na pace wbity w tylną podłogę był silnik od Willysa M38, czyli ostatni L-head, czyli dolniak, czyli Go Devil, tylko po prostu w ostatniej już modyfikacji z Willysa M38, czyli prawie tak jak od CJ'a, tylko że ma wzmocnione mocowania do obudowy sprzęgła z tyłu i jest to silnik o napędzie na rozrządu na koła, a nie na łańcuchu, tak jak w wojennym Willysie. No i w takim właśnie Willysie, w takim silniku osłona rozrządu wygląda w ten sposób, że tutaj jak jest, tu jest wał korbowy, dlatego oczywiście mamy nowy uszczelniacz, a tutaj w silniku na łańcuchu jest jeszcze taka wypustka, taki trzpień, który podtrzymuje wałek rozrządu, który wyjechałby normalnie i mógł rozerwać na przykład łańcuch rozrządu. Więc taką osłonę tutaj mam. Dlaczego nie wymieniłem w swoim Willysie silnika na wojenny? No, tego nie wiecie, ale jak kupowałem ten samochód, to miałem 20 lat i moje środki finansowe były bardzo mocno ograniczone. I jak już wtedy udało się wyremontować ten silnik i zacząć jeździć, to po prostu póki jeździł, to go zostawiłem i teraz po prostu szkoda było go wymieniać. Była taka idea gdzieś około 2017 roku, żeby ten silnik wymienić na wojenny i nawet taki dawca był, tylko że niestety no, okoliczności nie sprzyjały, to było też związane z moją wyprowadzką ze starego warsztatu i się nie udało, więc zostałem z tym starym silnikiem. A tamten silnik poszedł do Willysa, który dzisiaj jeździ w Wielkiej Brytanii. Willysa, którego u nas odbudowywaliśmy. W każdym razie, podczas składania tego mojego silnika w 2010 roku tutaj się okazało, że jest urwany gwint. Tutaj jest wejście na przewód elastyczny olejowy, do którym spływa olej tutaj z dołu z filtra oleju. Ten gwint był uszkodzony, więc coś trzeba było zrobić, żeby na szybko uratować ten temat. I mój przyjaciel Marek przylutował mi tutaj końcówkę taką tą mosiężną, olejową pod kątem 90 stopni, używaną na przykład w bloku silnika, jak są wyjścia na przykład do czujnika ciśnienia oleju, czy z magistrali olejowej do filtra oleju, czy też no w sumie nie wiem gdzie jeszcze, chyba właśnie na dole filtra. W każdym razie to zawsze ciekło niestety. I ten silnik cały czas jest brudny, mimo tego, że go myję, to i tak jest zażygany po prostu tym olejem z przodu, bo to nigdy nie było szczelne. Więc tą osłonę po prostu trzeba było wymienić na nową. I tutaj mamy New Old Stockową osłonę. Z niej będzie trzeba tylko to dodatkowe kółko tutaj usunąć, bo ono jest przystosowane do koła z Hotchkissa, które tutaj jest podwójne, takie szersze, bo Hotchkiss ma 24 V i większe kółko, dwa paski klinowe, tak samo też na prądnicy, na pompie wody. Także to będzie trzeba usunąć, bo to będzie tarło około pasowe, które jest w moim silniku, czyli takie przystosowane do 6 V. Pod tą osłonę oczywiście nową uszczelkę korkową kupiłem. Do tego będę musiał też ten spływ olejowy wymienić, bo tam ze względu na to, że to pod kątem 90 stopni wchodziło, to zwykły krótki przewód olejowy nie wystarczył, trzeba było wziąć ten długi, czyli taki jak jest właśnie od magistrali olejowej do filtra oleju, czyli ten co wchodzi sobie tutaj.
A teraz jak już będzie we właściwym miejscu, to będzie można dać ten krótki, także super i będzie to działało. Oprócz tego oczywiście po zmontowaniu tego będzie trzeba odmalować silnik, więc tutaj się zastanawiam, czy wyjmować go z komory silnika, czy też nie. Kiedy chciałbym to zrobić? Chcę to robić weekendami, ponieważ moja dziewczyna teraz zaczyna studia zaoczne, więc będę miał wolne weekendy i na to chcę poświęcić, na swój prywatny samochód chcę poświęcić swój prywatny czas w tygodniu. No nie mamy na to czasu, ponieważ mamy tak dużo zleceń płatnych tutaj od klientów, z czego bardzo się cieszymy oczywiście, że na moje prywatne tematy nie ma czasu, tak samo jak nie ma czasu na GMC czy właśnie na mojego Willysa, który jest robiony zwykle z doskoku i tylko po to, żeby gdzieś tam pojechać. Niestety, szewc bez butów chodzi, chociaż na to nie mogę narzekać, bo po regulacjach Wojtka mój Willys naprawdę bardzo dobrze jedzie. Bardzo dobrze jedzie, co zresztą było widać w filmie, w którym jeździliśmy nocą tam do T34 na Alei Grunwaldzkiej w Gdańsku. I rzeczywiście naprawdę bardzo szybki jest ten samochód. Więc co, no teraz trzeba po prostu zadbać trochę o estetykę, o technikę, posmarować go całego, wszystkie kalamitki. Mam na to wiele zimowych weekendów. Co jeszcze? Ale nie chcę tego zaczynać teraz w październiku, ponieważ 11 listopada jeszcze wybieramy się na Paradę Niepodległości i prawdopodobnie jakieś manewry. I do stycznia na pewno potem już nie będę jeździł, a na 11 na pewno tego samochodu będę potrzebował, więc zacznę po prostu w listopadzie i co? No i oczywiście będę kręcił dla Was z tego filmy i to będą filmy, które będą pojawiały się w poniedziałki, bo będą nagrywane w weekendy. Dzisiaj jest wtorek, nie udało się niestety nakręcić nic w poniedziałek, bo niestety te początki tygodnia zawsze są bardzo u nas hardkorowe, wiele tematów jest do załatwienia. To wszystko na dzisiaj, już nie przedłużam i co? I zobaczymy się, co wrócić.
Głowicę pokażę.
To już pokazywałem.
A jak od dołu wygląda?
Tak, pokazywałem już na zewnątrz.
Okej.
Więc już dzisiaj nie przynudzam. To wszystko na dzisiaj. Ja przypominam, subskrybujcie ten kanał, bo sprawdziłem, że tylko 40% widzów naszych odcinków subskrybuje, a to przecież nic nie kosztuje, więc skoro i tak wracacie tutaj, no to może byście kliknęli ten znaczek subskrybuj. Ostatni odcinek obejrzało już 5000 widzów, więc bardzo się z tego cieszę, a subskrypcji mamy tylko 2200, więc wydaje mi się, że powinniśmy chociaż do tych 3000 w tym miesiącu podciągnąć. I wiecie co? Jak zdobędziemy 3000, to oddam któremuś z Was albo którejś z Was koszulkę Carringtona, ponieważ one już są zapłacone. W tym tygodniu będą, w piątkowym odcinku je pokażę. I na 3000 subskrypcji jedną koszulkę z Was, jednemu lub jednej z Was oddam. Będzie trzeba tylko podać swój rozmiar i adres, ale to już w wiadomości prywatnej. Na jakich zasadach zobaczymy. Najpierw osiągnijmy te 3000 i widzimy się w piątek. Pamiętajcie, żeby subskrybować.